Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na cykl moich prac, odsłonę malarską kolejną. Jest to cykl pod tytułem Pejzaż za zasłoną.
Renata Zimnicka-Prabucka to malarka o ugruntowanej już pozycji artystycznej, z ukształtowanym poglądem na to, co w malarstwie wydaje jej się interesujące i dlaczego malarstwem właśnie chce się zajmować. Dowodem na to jest chociażby wystawa, która odbyła się w zeszłym roku w olsztyńskim BWA, która podsumowywała 20 lat jej twórczej pracy. Wystawa nosiła tytuł Od początku. Dzisiaj na wystawie w Galerii Parkowej w Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie możemy oglądać wystawę składającą się z 11 obrazów, które być może wyznaczają ten nowy początek, a na pewno przypominają od początku właściwe dla artystki motywy.
Pejzaż nigdy nie był mi obcy w moich pracach, nie był obcym tematem. Oprócz tego przewija się on z tematem portretu, postaci, postaci matek. Są to prace malowane olejami na płótnie, cykl 11 prac, które ze sobą, mam nadzieję, rozmawiają na tej wystawie.
Na przykład motyw ludzi grających w szachy powtarza się w dwóch obrazach, natomiast wzór szachownicy pojawia się jeszcze w jednej pracy. Przedstawienie roślinnego pejzażu ze wstawionym w centrum obrazkiem Matki Boskiej być może koresponduje z portretem kobiecym wśród bujnej roślinności. Kilkakrotnie pojawia się też tutaj motyw obrazu, czy też obrazka w obrazie. To zabieg szczególnie niepokojący, bo skłaniający do przypuszczeń o istnieniu światów równoległych albo o tym, że jedna mniejsza galaktyka zawiera się w drugiej większej i nic nawzajem o sobie nie wiedzą. To, co charakteryzuje twórczość Renaty Zimnickiej-Prabuckiej, to ciepłe nasycenie wszelkimi wartościami malarskimi, które przeczy ascezie wyrazowej dużej części współczesnego malarstwa. Plamy wynikające ze zróżnicowanej dynamiki posługiwania się pędzlami, kolory wymieszane na palecie, Zestawiane w wielości konfiguracji, rozbudowane, wieloelementowe, rytmiczne kompozycje, świetlistość, wielowarstwowość, symbolika osobistych emocji i nawiązania do tradycji malarstwa. To wszystko składa się na serdeczny portret artystki, malarki, która podejmuje trud malowania codziennie na nowo z niesłabnącym uczuciem.